Choć pacyfistyczne z nazwy, japońskie siły samoobrony należą do najnowocześniejszych formacji zbrojnych na świecie. Wzrost ich znaczenia i rozbudowa następują szczególnie w ostatnich latach, w związku z wzrostem zagrożenia ze strony Chińskiej Republiki Ludowej, ale przede wszystkim Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej, czyli tak zwanej Korei Północnej. Kiedy zdamy sobie sprawę, że poza tymi zagrożeniami Tokio musi liczyć się z aktywnością Rosji i niechętną postawą Korei Południowej, otrzymujemy niezwykle złożone środowisko bezpieczeństwa. W tej sytuacji nie dziwi, że mottem japońskich powietrznych sił samoobrony jest zdanie: kluczem do bezpieczeństwa jest być gotowym w każdej chwili. To właśnie bowiem lotnictwo japońskie obok obrony przeciwrakietowej, morskiej i lądowej odegrałoby decydującą rolę w obronie wysp japońskich i japońskich wód terytorialnych. Japońskie powietrzne siły samoobrony liczą dzisiaj około pięćdziesięciu tysięcy ludzi i dysponują siedmiuset czterdziestoma statkami powietrznymi. Siły te są podzielone na cztery okręgi: północny, centralny, zachodni i południowo-zachodni. W okręgu północnym Japończycy dysponują czterema dywizjonami, dwoma na F piętnaście, jednym na myśliwcach Mitsubishi F dwa i pierwszym dywizjonem, który udało się przezbroić w myśliwce F trzydzieści pięć A Lightning dwa. W okręgu centralnym stacjonują trzy dywizjony, dwa na F piętnaście i jeden na wycofywanych już F cztery Phantom dwa. W okręgu zachodnim są z kolei trzy dywizjony bojowe, dwa na Mitsubishi F dwa i jeden na F piętnaście. Ostatni okręg południowo-zachodni dysponuje dwoma dywizjonami myśliwców F piętnaście. Wymienione jednostki bojowe mogą liczyć na, y, silne jednostki wsparcia. W każdym okręgu znajduje się dywizjon pomocniczy ze szkolno-bojowymi samolotami T cztery. Maszyny te są także obecne w jednostkach typowo bojowych jako dodatkowe samoloty służące między innymi do podtrzymywania nawyków, y, pilotów w powietrzu bez zużywania kosztownych, y, samolotów bojowych. Każdy z okręgów ma też własne skrzydło dowodzenia i wczesnego ostrzegania i grupy rakietowej obrony powietrznej. Po dwie w okręgach północnym i centralnym i po jednej w zachodnim i południowo-zachodnim. Łącznie w jednostkach bojowych służy trzysta trzydzieści samolotów. Trzon stanowią F piętnaście wersji C J i dwumiejscowej D J. Są to maszyny typowo defensywne, służące wyłącznie do zwalczania celów powietrznych. Większość z nich pamięta jeszcze lata osiemdziesiąte, a mniej więcej połowa i tylko połowa ma zostać poddana modernizacji, która umożliwi ich efektywne eksploatowanie w kolejnych latach, a być może nawet dekadach.
Samoloty te uzupełniają krajowej konstrukcji myśliwce Mitsubishi F dwa, powstałe na bazie amerykańskiego F szesnaście C. W porównaniu z amerykańskimi odpowiednikami japońskie samoloty dysponują przede wszystkim powiększonym zasięgiem, co pozwala im na skuteczniejsze wypełnianie zadań nad rozległymi wodami terytorialnymi Japonii, na przyległych morzach i Oceanie Spokojnym. Resztę floty samolotów bojowych stanowią z jednej strony przestarzałe już i wycofywane F cztery Phantom dwa i wprowadzane jednocześnie y, najnowszej generacji myśliwce F trzydzieści pięć A. Maszyn tych Japończycy zdecydowali się jak na razie zakupić łącznie niemal sto pięćdziesiąt egzemplarzy. Stawia ich to na drugim miejscu na świecie, jeżeli chodzi o zamówienia na tą konstrukcję, za Stanami Zjednoczonymi. W tym zamówieniu na F trzydzieści pięć trzeba rozróżnić dwie ich wersje. Ponad sto samolotów zamówiono w wersji A, podobnej jak polskie Harpie. I mają one zastąpić w pierwszym rzędzie pozostałe jeszcze w służbie Fantomy, a także tą część F piętnaście, które nie zostaną zmodernizowane. Jednak czterdzieści dwa spośród zamówionych samolotów będą należały do wersji B i będą stanowiły grupy lotnicze japońskich lekkich lotniskowców Kaga i Izumo. Nie będziemy więc tu mieli do czynienia ze znajdowaniem następcy dla jakiegoś starego typu japońskiego samolotu, ale po prostu z rozwojem, y, potencjału, y, japońskich sił zbrojnych. W dalszej kolejności, w latach trzydziestych, Japonia planuje znalezienie kolejnego następcy, tym razem dla samolotów Mitsubishi F dwa. Zastąpi go ciężki myśliwiec krajowej produkcji, projektowany właśnie w ramach programu F X. Maszyny te mają cechować się olbrzymim zasięgiem i Japończycy zapowiadają zaimplementowanie w nich najnowszych dostępnych na świecie technologii. W przypadku sukcesu tego programu niewykluczone jest zastąpienie nimi później także drugiej połowy, y, współczesnych F piętnaście, co oznaczałoby prawdopodobnie zwiększenie wolumenu ich produkcji do stu pięćdziesięciu, a nawet dwustu egzemplarzy. Japońscy piloci mogą liczyć na wsparcie ze strony czterech dużych samolotów wczesnego ostrzegania i dowodzenia stworzonych na bazie Boeinga siedem sześć siedem, także czternastu mniejszych samolotów E trzy Hawkeye, których flota jest obecnie wymieniana na najnowsze maszyny wersji D. Samoloty te tworzą trzy dywizjony, dwa na Hawkeye'ach i jeden na Boeingach. Dużym wsparciem dla samolotów bojowych są także powietrzne tankowce. Obecnie Japończycy dysponują sześcioma maszynami tej klasy Trzy kolejne K C czterdzieści sześć Pegasus są obecnie zamówione w U S A i ich produkcja trwa. Japończycy mają też pięć samolotów walki elektronicznej i relatywnie dużą flotę transportową. Składają się na nią przede wszystkim maszyny krajowej produkcji. szesnaście Kawasaki C jeden i dwadzieścia Kawasaki C dwa, które są produkowane od niedawna i jak na razie została dostarczona połowa z nich. Flotę tą uzupełnia trzynaście C sto trzydzieści H Hercules, liczne mniejsze samoloty, flota samolotów V I P, a także liczne śmigłowce. Ich flotę stanowi pięćdziesiąt maszyn należących do rodziny Black Hawk, a także siedemnaście ciężkich śmigłowców C H czterdzieści siedem J Chinook. Maszyny te tworzą jednostki transportowe, wsparcia i ratownicze. Japońscy piloci szkolą się na czterdziestu dziewięciu samolotach z silnikiem tłokowym T trzy, a później przesiadają się na odrzutowce T cztery, te same, które służą do podtrzymywania nawyków w jednostkach i których łącznie w służbie jest, uwaga, dwieście egzemplarzy. Co warte podkreślenia, większość używanych statków powietrznych, zaś w szczególności stałopłatów, zostało wyprodukowanych bądź przynajmniej złożonych przez przemysł japoński. Trend ten z czasem będzie się pogłębiał, biorąc pod uwagę odchodzenie kraju kwitnącej wiśni od pacyfizmu. Z tego samego powodu Japończycy odchodzą od zasady wyczekiwania na cios na rzecz stworzenia zdolności ofensywnych, tak aby móc zneutralizować przeciwnika, zanim dokona nieprzewidzianego i tak naprawdę trudnego do odparcia ataku. Stąd właśnie zakupy trudno wykrywalnych i wielozadaniowych F trzydzieści pięć i stąd program własnego myśliwca. Obydwie maszyny będą mogły atakować cele nawodne i naziemne, w przeciwieństwie do F piętnaście J. Można tu wysnuć wniosek, że japońskie powietrzne siły samoobrony tak naprawdę dopiero zaczynają budować swój potencjał i uda im się go osiągnąć w zakładanym zakresie około roku dwa tysiące trzydziestego. Na koniec warto wspomnieć, że japońskie powietrzne siły samoobrony mają w przyszłym roku zmienić swoją nazwę na powietrzno-kosmiczne. Oznacza to, że zakres ich odpowiedzialności rozszerzy się także o nową domenę.